Czy jesteś na krawędzi? Czujesz, że walka trwa za długo, że siły się kończą, a rozwiązanie wciąż nie nadchodzi? Myślisz, jeszcze jeden dzień i się poddaję. To nie ma sensu. Zrezygnuję z modlitwy, z nadziei, z walki. Właśnie w tym momencie, gdy chcesz rzucić wszystko i odejść, Jezus wysyła do ciebie pilny znak. Nie poddawaj się teraz, bo właśnie teraz, w ukryciu, gdy wszystko wygląda na beznadziejne, dzieją się cuda. To nie czas na kapitulację. To czas na wytrwanie. Zostań ze mną, bo Bóg chce pokazać ci, dlaczego rezygnacja teraz pozbawiłaby cię największego błogosławieństwa. Witaj, wytrwały wojowniku. Jeśli tu jesteś, to znaczy, że mimo zmęczenia wciąż walczysz. Wiem, jak trudno jest trzymać tarczę wiary, gdy strzały lecą z każdej strony. Rachunki rosną, zdrowie słabnie, relacje się psują, a niebo wydaje się milczeć. Ale Jezus nie pozwala ci zrezygnować przypadkiem. On wysyła ten znak dokładnie wtedy, gdy jesteś o krok od przełomu. Dziś zrozumiesz,
Dlaczego nie poddawaj się teraz? To nie rada, ale prorocza obietnica. Zanim wejdziemy głębiej, zrób gest wiary. Napisz w komentarzu swoje imię, miasto i kraj. To twój sygnał. Boże, nie poddaję się. Trzymam się Ciebie. Chcemy modlić się za Ciebie po imieniu. Zostaw lajka. Niech to będzie Twój miecz, wbity w ziemię wroga. Subskrybuj kanał, jeśli potrzebujesz codziennego wsparcia w walce. Dlaczego właśnie teraz dzieje się cud? Wróg zawsze atakuje najmocniej, tuż przed Twoim zwycięstwem. Kiedy Bóg kończy przygotowania cudu, diabeł rzuca wszystko, co ma, by cię zatrzymać. Dlatego presja jest największa właśnie teraz. Piotr w więzieniu spał, choć rano miał być stracony. Anioł musiał go szarpnąć. Wstań szybko. Cud nie przyszedł wcześniej, bo wtedy nie byłby tak ewidentny. Bóg czeka na moment, gdy wszyscy, ty włącznie, powiedzą, to niemożliwe. Wtedy działa ręką Wszechmocnego. Daniel pościł dwadzieścia jeden dni. Odpowiedź wyruszyła pierwszego dnia.
Ale blokował ją książę Persji, duchowy wróg. Cud był w drodze przez cały czas postu. Twoje nie poddawaj się to duchowa gra w szachy. Wytrzymaj jeden ruch, a wygrasz partię. Właśnie teraz aniołowie walczą.
Okoliczności się układają. Serca ludzi miękną. Widzisz chaos. Bóg widzi porządek wyłaniający się z próby. Znaki, że cud dzieje się właśnie teraz. Rozpoznaj Boży timing. Intensywny opór. Wróg panikuje, bo przegrywa. Pokój mimo burzy. Duch Święty daje wytchnienie w środku walki. Proroctwa i znaki. Ten film. Słowo, które trafia w sedno. Jezus mówi: wytrwajcie do końca, a będziecie zbawieni. Nie poddawaj się teraz, to Jego ręka na twoim ramieniu. Cud nie jest gdzieś w przeszłości. Dzieje się teraz, w sferze niewidzialnej. Napisz teraz w komentarzu. Wytrwam. To deklaracja, która wiąże cuda nad twoim życiem. Mówisz: Boże, nie schodzę z pola bitwy. Nie poddawaj się. To rozkaz, nie prośba.
On wie, co dzieje się za kulisami. Pamiętasz Łazarza? Jezus czekał, aż umrze, by pokazać zmartwychwstanie. Rodzina płakała, gdybyś był tu, nie umarłby. A Jezus spokojny. Czekał na moment największej chwały. Twoja walka to nie strata czasu, to inwestycja w wieczność. Jakub jeden dwanaście. Błogosławiony mąż, który wytrwa w próbie. Wytrwanie produkuje koronę życia. Właśnie teraz kształtuje się Twoja przyszłość. Charakter, wiara, świadectwo. Praktyczne kroki, jak wytrwać. Módl się krótko, ale często. Boże, wytrwam w imię Jezusa. Otaczaj się prawdą, uwielbienie, słowo, społeczność. Dziękuj z góry. Dziękuję za cud, który dzieje się teraz. Jeśli te treści dają nadzieję, wesprzyj misję Super Dzięki. Dziękujemy za każde wsparcie. Obietnica przełomu. Psalm trzydzieści sześć. Płacz może trwać noc całą, lecz rano przychodzi radość. Noc kończy się. Cud nadchodzi. Jezus wysłał znak. Nie poddawaj się teraz. Modlitwa finalna. Uspokój oddech. Jezus mówi: wytrwaj. Panie Jezu,
Dziękuję za znak nie poddawaj się teraz. Widzę opór, ale wierzę, że cud dzieje się właśnie teraz. Oddaję Ci zmęczenie, zwątpienie, pokusę rezygnacji. Daj siłę wytrwać do końca. Ogłaszam, wytrwam i zobaczę Twoje cuda. Ochrona nad moim życiem w tym tygodniu. W imię Jezusa. Amen.